Jeśli chcesz żyć w pokoju, szykuj się do wojny. Cytat z Platona góruje w klasie do przysposobienia obronnego w Zespole Szkół nr 1. Bo przysposobienie obronne, zwane w skrócie PO, było przedmiotem parawojskowym. Jeszcze parę lat temu Józef Jabłoński przygotowywał uczniów do zawodów sprawni jak żołnierze.
I tam były różne ciekawe konkurencje typu rzut granatem, czołganie się pod zasiekami, bieg na czas i również też strzelanie między innymi było. To się młodzieży w pewnym sensie podobało, bo było to takie zajęcia praktyczne.
Dzisiaj KBKS-ów czy wiatrówek w szkolnych magazynach już nie ma. Zaostrzone przepisy zmusiły do oddania broni przez placówki. Maski przeciwgazowe z kolei pozostały tylko w nielicznych szkołach. Wkrótce w ogóle znikną, podobnie jak sam przedmiot. Ministerstwo Edukacji chce zastąpić PO lekcjami o nazwie Edukacja dla bezpieczeństwa. Duży nacisk ma być położony na udzielanie pierwszej pomocy przedmedycznej.
Dobrze by było, gdyby było więcej zagadnień właśnie związanych z pierwszą pomocą. Z tym, że niestety nie da się pierwszej pomocy właściwie nauczyć raz w życiu i pamiętać jej do końca życia.
Zdaniem nauczyciela to nie rozwiąże problemu, bo udzielanie pomocy wymaga opanowania w sytuacjach stresowych. Poszczególne czynności trzeba zaś często przypominać, by skutecznie pomagać. Jednak wiedza już uzyskana na PO daje szansę pomocy innym.
W przypadku takiego wypadku umiałbym pomóc osobie poszkodowanej.
Ale te wiadomości to nie wszystko. Uczniowie na zajęciach z PO chcieliby nauczyć się dużo więcej.
Tutaj czasami młodzież zgłasza takie zapotrzebowanie, że chcieliby się uczyć jakichś podstawowych chwytów obrony, jeśli zostaną zaatakowani, bo z tym się im kojarzy przysposobienie obrony, zwłaszcza jeśli to są uczniowie, którzy przychodzą w klasie pierwszej i nie mają jeszcze pojęcia większego, czego się będą uczyli, to wtedy takie zapotrzebowanie zgłaszają.
Opowieści rodziców czy starszych kolegów powodują, że do dziś pozostało wspomnienie z lekcji przysposobienia obronnego.
Często też młodzież pyta o to, czy można by było tutaj strzelać. Kojarzą sobie ten przedmiot z nauką strzelania.
Według projektu Ministerstwa Edukacji strzelania nie będzie. Będzie za to uświadamianie o zagrożeniach dzisiejszego świata, od wypadków samochodowych po ataki terrorystyczne. Szkoła ma też uczyć, jak unikać zagrożeń płynących z internetu.